Życiowe słowa motywujące i dające do myślenia. Pamiętaj, że większość naszych marzeń niszczą wątpliwości. Przestań się zastanawiać i ruszaj po marzenia. Podejmij ryzyko. Wszystko jest trudne, zanim stanie się łatwe. Jeżeli kochasz, czas zawsze odnajdziesz, nie mając nawet ani jednej chwili. Większość ludzi jest znacznie silniejsza niż myśli. Czasami po prostu zapominają w to uwierzyć. Życie jest długie i nudne, jeśli nie przeżywa się go tak, jakby się chciało. Ludzie nie doceniają siebie wystarczająco mocno, jeśli chodzi o pokonywanie przeciwności i stawanie się lepszymi. Pamiętaj, że za każdym razem, gdy próbujesz, robisz postępy. Doceniaj każdego, kto cię wspiera, nie mając z tego żadnych korzyści. Sukces smakuje inaczej, gdy nikt w ciebie nie wierzył. Nie pozwól, aby twoje marzenia pozostały tylko marzeniami. Przestań wyobrażać sobie fałszywe scenariusze i ranić własne uczucia. Opanuj swój umysł, ponieważ jedna myśl może zrujnować cały dzień. Wszyscy mamy dokładnie tyle samo dni w roku. Jedyną różnicą jest to, co z nimi zrobimy. Nie bój się zacząć od nowa. Twoja nowa historia może ci się bardziej spodobać. Trzymaj się ludzi, którzy dostrzegli twój potencjał, podczas gdy wszyscy inni cię odtrącili. Pamiętaj, że zanim przydarzy ci się coś wielkiego, wszystko się rozpada. Szczęście to jedyna rzecz, która się mnoży, jeśli się ją dzieli. Im mniej mówisz światu, tym lepszy będzie twój świat. Niektórzy ludzie są jak ludzkie lekarstwo. Spędzasz z nimi godzinę i wszystko staje się lepsze. Nic nie zabija cię szybciej niż twój własny umysł. Nie stresuj się rzeczami, na które nie masz wpływu. Dostajesz to, na czym się skupiasz, więc skup się na tym, czego naprawdę chcesz. Czasami trzeba iść na wojnę z samym sobą, aby się naprawić. Niektórzy ludzie nienawidzą cię, ponieważ miałeś mniej, a mimo to zrobiłeś więcej. Posiadanie odpowiedniego kręgu ludzi wokół siebie jest, szczerze mówiąc, największym ulepszeniem życia.
Oczekuj niewiele od ludzi, a dużo więcej od siebie. To jest sekret szczęśliwego życia. Nigdy nie pozwól, by jakakolwiek dusza na tej ziemi sprawiła, że poczujesz się niewystarczająco. Możesz się tak wiele nauczyć, siedząc cicho i obserwując. Zrób dziś coś, za co twoje przyszłe ja będzie ci wdzięczne. Kontroluj swoje lenistwo, a zrozumiesz, jak wiele sukcesów unikałeś. Ktoś tam czuje się szczęściarzem, że macie w swoim życiu. Bądź cierpliwy w stosunku do siebie. Stajesz się kimś, kim nigdy wcześniej nie byłeś. Przebywaj z ludźmi, którzy pod twoją nieobecność będą chronić twoje dobre imię. Życie nabiera większego znaczenia, gdy zdasz sobie sprawę z prostego faktu, że nigdy nie będziesz mieć tej samej chwili dwa razy. Upewnij się, że ludzie, których dopuszczasz wokół siebie, naprawdę cię kochają. Komunikacja nigdy nie jest trudna, gdy ktoś naprawdę cię pragnie. Wiara w siebie to praca na pełen etat, bez dni wolnych. Prawdziwe przyjaźnie nie wymagają codziennych rozmów. Jeśli mnie potrzebujesz, jestem do twojej dyspozycji. Ryzyko, którego boisz się podjąć, może być tym, które zmieni całe twoje życie. Nie jesteśmy tu wystarczająco długo, by żyć nieszczęśliwie. Nie ufaj nikomu, ponieważ życie jest pełne fałszywych ludzi. Porównywanie się jest złodziejem radości. Jeśli porównujesz się do innych, nigdy nie będziesz szczęśliwy. Czas zawsze ujawnia, jak wiele znaczymy w czyimś życiu. Niektóre rzeczy łamią serce, ale naprawiają wzrok. Akceptuj ludzi takimi, jakimi są, ale umieszczaj ich tam, gdzie ich miejsce. Nie zmieniaj swojego zachowania tylko po to, aby dopasować się do czyjegoś życia. Przeszłość już cię nie potrzebuje. Twoja przyszłość tak.